Ja na czymś stanę w ogóle.
Dzień dobry się z Państwem. Pięknie się zapowiada. Pięć, pięć, pięciuset, pięciuset uczestników dzisiejszej eskapady. Niesamowity tłum ludzi. W tak licznej imprezie chyba jeszcze nigdy nie brałem udziału. Pięciuset uczestników, sześćset kilometrów przygody. Czapeczka, w której podobno jak się śpi, to odejmuje dziesięć minut czasu. Zaczynajmy. Ale tu też jest przyjemnie. Brrr. Pierwsza grupa wyjechała o piątej trzydzieści. Imponujące. Upór i determinacja na najwyższym poziomie. Dochodzi szósta. Ja tutaj muszę celebrować poranek. Nie zając, nie ucieknie. Jestem przygotowany na ładną pogodę i żeby nie padało. Mentolowy powiew świeżości na wkładce, także możemy jechać. Plan optimum na dzisiaj to jest trzysta kilometrów, dojechać do Ustki, rozstawić parawan i zjeść gofra. Czy to się uda? Tego jeszcze nie wiem, bo trzysta kilometrów to trzysta kilometrów, prawda? A to będzie dopiero połowa dystansu. Jesteśmy w Charlotcie, wita nas Charlotta, mnóstwo ludzi. Ja oczywiście na ostatnią chwilę się nie załapałem na nocleg. No, witam, witam.
Teraz nie będziesz miał życia przez sorry.
Jeszcze się zastanawiam nad przepakiem, ale zostawiłem, nie brałem.
Nie biorę nic, wezmę sobie przepak, zostawię, dojadę tam, na gotowo. A jakbym tam nie dojechał? <laughs>
Ale nie, myślę, że na jutro bym dojechał, ja dojechał. Wolę się zdrzemnąć. Nie chcę mi się w nocy jechać.
Hmm.
I ruszacie. Zapraszam Was na Wanogę. Szeroko.
Siema.
Powodzenia!
Mała, ale jara.
Manko. O, no to jedziemy z tą Wanogą. O trasie na razie za dużo powiedzieć nie mogę, jedna dziesiąta dopiero. Aczkolwiek wydaje mi się, że największy fenomen Wanogi polega na tym, że chodzi tu o ludzi, o klimat i o atmosferę. To da się już odczuć od samego początku. Coś niesamowitego. Ajajaj. Sześć dyszek dopiero. No zacny asfalcik tutaj, zacny asfalcik. Bardzo przyjemnie. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale dzisiaj w pełnym składzie Wilcza Wataha, Sisiona, Team. Hiszpańskie trio znowu w akcji. Wymieniliśmy kilka uprzejmości, niestety każdy jedzie sam. Staram się wszystkim mówić cześć, których wyprzedzam. Ale jeżeli za rok ktoś mi w komentarzu napisze, że mu cześć na Wanodze nie powiedziałem, to...
Tam?
Witam team Ustawkę.
O, dobry.
<laughs> Dzień dobry, dzień dobry. M- mocny team ustawkowy również dzisiaj zagościł, z- zagościł na Wanodze. Jeszcze chyba są z dwie osoby, nie? Oprócz, oprócz ciebie.
Jeszcze są dwie, no.
Mariusz jest na pewno?
Mariusz i Robert.
I, i Mariusz i Robert, no, ale oni nie wiem, o której oni wyjechali.
Taki... Robert już jest przed nami, wiesz?
Z przodu, nie? No, bo ja wyjechałem na końcu. Więc może gdzieś tam się jeszcze zjedziemy na jakimś Orlenku.
Na pewno, ale powiem ci, że...
<laughs> Jak trasa ogólnie?
No właśnie super, że jest super.
Ale to takie, no, zbliżone klimaty jak gdyby, nie? To wszystko te tereny się mniej więcej pokrywają i, i rodzajem nawierzchni, i krajobrazem, nie? To jednak dla...
Tak? Ale tu jest przejezdnie.
<laughs> No, no, zobaczymy tam te rejony wybrzeża bardziej, nie?
A nie, no to tam wiadomo, to...
Ta, tam nas, tam nas jeszcze nie było.
Ale tam uprzedzano.
Ale co, jakiś nocleg? Czy co?
Wiesz co, tak, nocujemy gdzieś tak na dwusetnym, dwieście pięćdziesiątym.
dwieście, dwieście pięćdziesiąt? No.
No, no, no. Ty jak? Do Ustki?
No kurde, chciałem do Ustki, ale nie wiem, czy się uda, nie? Zobaczymy. Jak, jak dojadę do Ustki, to pewnie noc będzie, więc... A tutaj nasza ustawka miała nocleg numer jeden. Jesteśmy w Drzewiczu, a za chwilę będziemy w Stwornych Gaciach. Albo nie będziemy w Stwornych Gaciach, bo odbijamy.
Nie, wszystko...
Sernik? Sernika nie ma, jest tylko
To wygląda jak sernik, ale to nie jest sernik.
No właśnie, z góry wyglądał na sernik. Ja mam ochotę, miałem na sernik.
Dobra.
Drożdżówki z serem były z rana jeszcze, no.
Tak. Trzeba jechać. Nie ma czasu na głupoty. Tu jest robota do wykonania, a nie takie, nie tam jakieś drożdżóweczki. Siemanko. Siemanko. Czy te krowy mają związane nogi, czy mi się wydaje? Czemu oni tak mi robią? Żeby mnie nie dogoniła chyba. Jak można krowom nogi wiązać? To za hamuwa. Rozwiążmy je może, co? <laughs> Siemanko. Jak tam się jedzie? Elegancko na razie, nie? <laughs> Leci, leci, no. O siódmej czterdzieści. A wy? Wy wcześniej pewnie. <laughs> Na serio? Krowom się wiąże nogi? To jakieś jaja to są. Zaraz chyba pójdę im rozwiązać. Uwolnię je. Ocie kurka, tu ale petarda. Bardzo przyjemnie, no taka cisza, spokój, pełen relaks. A ja od pół roku próbuję sobie wbić do tego łba, że żadnego ścigania, żadnej jazdy na wynik, relaks, przyjemność, rekreacja, turystyczny przejazd miał to był do czasu. Do czasu jak na ustawce ostatniej yy, walne zgromadzenie przy okrągłym stole, prawda, dyrektor zarządzający Wanogą i mój tajny agent Supersonic, no podpuścili mnie. Ty nie przejedziesz do Ustki w jeden dzień? trzysta kilometrów? Co to dla ciebie trzysta kilometrów? No i zaczęła się bitwa myśli. Może przejadę w sumie te trzysta. Kimniesz się na pit stopie dwie, trzy godzinki i pojedziesz dalej o wschodzie słońca. No może bym pojechał dalej. I tak się biję z myślami. Tak jadę pół na pół. W połowie trochę wyścigowo, w połowie trochę turystycznie. Czyli się męczę jak wół. Jak będzie dwieście, to orientacyjnie może zadzwonię gdzieś do Ustki na jakiś nocleg, zapytam się, czy coś tam mają mi do zaproponowania.
No i zobaczymy, która będzie godzina. Na razie czasowo wychodzi to nie najgorzej. Na setnym kilometrze Piotrek dzwoni. No halo, no gdzie ty jesteś? My tu czekamy już w Ustce. Także jest presja społeczeństwa. No i teraz ja chyba tak jednak nie umiem oddzielić rywalizacji wyścigu od takiej turystycznej, rekreacyjnej jazdy. Tu zawsze jest ten dreszczyk adrenaliny, zawsze są te emocje i to jakoś zawsze ta noga swędzi, że no nie umiem, ja nie umiem tak, żeby całkowicie postawić na rekreację. Tak sobie tutaj myślę, o kurczaki zjazd. I rozmyślam i wydaje mi się, że dużo osób ma tutaj nadbagaż i to zdecydowanie taki konkretny, przeszacowany bagaż. Pewnie są tacy, którzy śpią na dziko i jadą ze sprzętem, ale nie wydaje mi się, żeby to ich było aż tak dużo. Niestety tutaj trzeba się wycierpieć, trzeba swoje, swoje przejechać, żeby, żeby się przekonać, że zbyt duży bagaż nie jest optymalny i nie jest korzystny. Też, ja, ja też jestem trochę przeładowany. Później jak skończę, wam pokażę wszystko, co zabrałem i wszystko, co mi się nie przydało. Zabrałem kilka rzeczy absolutnie zbędnych, aczkolwiek celowo po to, żeby to był taki bezpiecznik, żeby jechać rekreacyjnie. No i tak nie zadziałał. A tym uroczym mostkiem w zeszłym roku prowadziła Gotika, tylko w drugą stronę. Tam jest Polanów i odbijając od Polanowa miałem nocleg. Dzisiaj niestety w zamku spać nie będziemy. dwieście dwanaście. Ajajaj, jakiś błąd, nie przewidziałem jednej rzeczy. Mianowicie mam uchwyt do Garmina, ten K-Edge, krótki, no i Garmin osiemset trzydzieści wchodzi, ale ma inne ładowanie niż mój stary Garmin i nie wchodzi. I jadę z do góry nogami Garminem, bo nie da się ładować. Kurczaki, no, co za błąd. Jakbym była teraz noc, ciemno i by były jakieś zawijaste, zawiłe zakręty, byłoby po mnie. No może dwadzieścia pięć procent baterii jest w sumie, ale kurde no. Ładna niespodzianka. A tu taki przyjemny szuterek. A tutaj mamy na przykład zamek rycerski, w którym się spało na Gotice w zeszłym roku. Dobra. No kusi, kusi, ale nie dzisiaj, nie dzisiaj. dwieście pięćdziesiąt, już się robi naprawdę ciężko. A Jezu, a Jezu.
Z dobrych informacji jest nadal widno i to jest bardzo dobry czas. Ósma godzina. Jeszcze z półtora mi zostało. Udało mi się ogarnąć nocleg za czwartym strzałem i trochę Kinder niespodzianka. Nie mam pojęcia, jaka cena, jakie warunki, jak wygląda, zero zdjęć, nic. Tylko jest i na mnie czeka. Będę negocjował na miejscu, czy w ogóle jakaś pościel, ręcznik, łazienka, cokolwiek. Ostatnie promyki słońca na dzisiaj i ostatnie wejście na antenę. Kończymy ten dzień pierwszy. No chyba, że coś jeszcze się wydarzy. Zostało siedemnaście, dwadzieścia siedem, o Jezu. Trzy stówki i nadal widno. Jest Wiktoria, zwycięstwo. Dziewięć, kurde, co ja gadam. dwudziesta pierwsza trzydzieści pięć. Rewelacyjny czas. Do śpiulkolotu i do juterka. Dawno dojechaliście?
Co?
Dawno dojechaliście?
Przed chwilą.
Przed chwilą.
A ty jak tam?
Ja też przed chwilą. Ach. A kociś.
No teraz ten odcinek, co będziemy po Ustce zaraz jechać, to nie jest fajny kurczę do jazdy w nocy. Jeżeli jest taki jak na tym tamtym roku, to bo to jest ten odcinek nad tymi, no nad brzegiem morza są.
A to nie... Wzdłuż, wzdłuż morza, nie? Wybrzeża. Tym R dziesięć. Ale asfalt, asfaltowy.
Jaki?
Asfaltowy, nie? Jest.
Gotowy? Nie, to kurczę był taki wolna droga. Techniczny taki kurczę właśnie, w tamtym roku przynajmniej.
Polne. Jakby siły wracają, moi drodzy. Nawdychałem się trochę jodu i od razu wstąpiła we mnie energia. Lecimy z tym dniem drugim. Żartów nie ma. trzysta przejechane, jeszcze trzysta do mety. Może dzisiaj się uda zrobić dwieście. Na to liczę. Nie chciałbym jechać w całości. Bardzo bym tego nie chciał. Mam urlop, wakacje i mam się chilloutować, a nie zarzynać. Także dziękuję za uwagę i jedziemy. Piękne morze. Nie przepadam za morzem, wolę góry, ale rzucić okiem można. No, muszę przyznać, że ta sekcja wzdłuż wybrzeża bardzo mocno widowiskowa, dzieje się od razu. Jednak morze jest dosyć mocną atrakcją, nie ma co ukrywać. Gdzieś tutaj sobie wibrujące fale. No ale nie chciałbym tego odcinka jechać w nocy. Już kurde nawet w dzień przerąbałem jakąś płytę i pierwsza dętka już do wymiany. Na dzień dobry. Wracam do gry, moi drodzy. Trochę jakby odzyskałem siły i pewność siebie.
Ale jak ja im współczuję tym, co musieli jechać całą noc, naprawdę. Kurde, przecież tutaj była taka mordownia. Jakoś tak trochę mnie wyprowadziło to z równowagi, bo ten pan, ten snake, tu korzenie, dwa razy zaryłem, tak, spadałem z roweru, tu mi się mostek poluzował, kurde no, ale już wracam na odpowiednie tryby. Tutaj też ta kostka nieprzyjemna. Nie wiem, jak ci ludzie to przetrwają i jak ci ludzie po nocy teraz, jakim oni jadą tempem i jakie to są zombiaki w tej chwili. Jestem ciekaw, ile jestem w stanie nadrobić. No, całą noc to pewnie niemożliwe, żeby cokolwiek ugrać, ale ja przynajmniej sobie jadę żwawym tempem. Jak tam nocka?
Dwie i pół godziny snu.
Dwie i pół?
Tak.
O, to czuć zmęczenie, czy nie?
Czuć, czuć, ale i tak nie ma siły, żeby...
Czuć. A byłeś w Ustce kiedy? Teraz jakoś nie? W nocy?
No tak, tak.
A, dobra, ja tam jadę. I teraz jaki plan? Do, do końca już? Do końca.
Do końca, bo już nie ma wyjścia.
No teraz w sumie tak, nie? Dobra, ja jadę, trochę pocisnę, bo ja już trochę straciłem, no. Jak tam? Było, było pospane dzisiaj?
Było pospane?
No.
Było pospane.
Było. W Ustce?
Eee, nie, e, w Sławnie? Do trzeciej?
Wcześniej trochę. Do trzeciej w nocy.
Ale od trzeciej trzydzieści mam.
I o trzeciej trzydzieści jedziesz?
Ja.
O, odważnie.
Robią się kamery, aha.
Tu się kameruje. O! Było spane dzisiaj, czy nie było?
dwadzieścia minut.
dwadzieścia minut i cały czas walczysz?
Tak. Tak.
<laughs> O kurde, to szanuję takie podejście.
To, co się teraz dzieje, to jest...
I całą noc tłukliście?
Tak.
O Jezu, to pewnie podej- a podejrzewam, że ten Ustka... A nie, Ustkę już pewnie za dnia jechaliście, nie?
No?
Ustkę, tam za, za Ustką to już było widno.
Ustce spaliśmy na postoju dwadzieścia minut.
A. No aha, ale jak jechaliście za Ustką, to było widno już.
No już widno.
No to to. czterysta. Jeszcze dwieście do mety. Nie wiem. Znowu mamy morze. Postanowiłem się przejść. Zażyć trochę świeżej bryzy. Nie wiem nawet, co to jest w ogóle za miejscowość. Jakby nikogo nie ma. Może by się wykąpać. No, co za głupi pomysł. A, wow. Może trochę rozchodzę te gnoty. Nie, są ci ludzie.
Oh. Na pięciuset kilometrach podejmę decyzję co dalej. Czy rezygnować i odpuszczać to, czy walczyć do końca. To będzie walka do upodlenia się, do no, późnych godzin nocnych prawdopodobnie. A jak odpuszczę, to to są okolice Gdyni i nos, koszty noclegu mnie po, mogą zmiażdżyć. Moja kwaterka w Ustce pięćdziesiąt złotych. To było najlepiej wydane pięćdziesiąt złotych w, w tym sezonie. Jak ja współczuję tym wszystkim, którzy, których wyprzedzałem od dzisiaj i oni po prostu spali albo godzinkę, albo dwie, albo dwadzieścia minut. I tak są daleko z tyłu. Za pięćdziesiąt złotych, moi drodzy. pięćdziesiąt złotych. siedem godzin spania. Wszystko, żeby prysznic. Co prawda dość mocno limitowana ciepła woda, bo zdążyłem tylko się oblać, a już na spłukanie nie starczyło ciepłej wody, no ale uff. Idę. W sensie jadę. Jak tam się jedzie? No, no, nocka przespana, czy nie?
Bardzo przyjemnie. Bardzo dobrze, w łódce spaliśmy sześć godzin.
sześć godzin. No to prawidłowo. Tam chłopaki chwilę temu po dwadzieścia minut spali, to na Orlenie już dogorywali pomału.
A my się wczoraj zastanawialiśmy, czy jechać, zwolnić, czy jechać, czy jednak się przespać.
A to w Ustce kiedy byliście? W nocy pewnie jakoś.
O jedenastej. Przed północą, przed północą. Byliśmy w pokoju.
A, to nie, nie tak źle, nie?
No.
No spoko. I co, teraz na raz, czy do końca już, do odcięcia?
Tak, teraz już do końca. Chyba że zdechniemy w górach.
No właśnie, ostatnia setka jest najgorsza podobno, nie? Najwięcej przewyższeń, więc tam może być sytuacja kryzysowa, <laughs> coś mi się wydaje. To jest dopiero szutrowa autostrada. Ah, kurde. R dziesięć chyba to jest szlak, albo przed chwilą był i też całkiem spoko. Mało nie umarłem. Półtora godziny. Bez wody i jedzenia. Myślałem, że na czterysta pięćdziesiątym coś jest, a to miało być czterysta siedemdziesiąt. Dobra. Słodyczy to mam dosyć na całe życie już chyba. Nie mogę patrzeć na słodkie. Chyba sobie bułki na drogę zrobię zaraz. No cześć. W Wanogę jadę. Ostatnie pięćdziesiąt kilometrów, nie mogę rozmawiać.
Ale co ty dzwonisz?
Nara.
Co ja mam, co ja wam mogę wielce powiedzieć? Na podsumowanie przyjdzie czas kiedy indziej. To będzie długi odcinek pod tytułem Co poszło nie tak na Wanoga Gravel. A może co poszło tak? Mm, takiego zmęczenia to nigdy jeszcze nie miałem. A bomby nie było. Jeszcze jadą. Wyobraźcie sobie, że jeszcze jadą i będą jeszcze dzisiaj jechać i będą jeszcze jutro jechać. Przyznam, że cały ten ośrodek to jest kawał solidnego wyjebambo. Ale są tu dzikie tłumy ludzi. Wczoraj jakaś ekipa tłukła się na weselu, dzisiaj komunie. Turyści, kurasjusze. Trudno się tutaj rozpoznać, kto jest od nas, a kto nie. Całe szczęście zostaliśmy wyposażeni w odpowiednio dobrane kolorystycznie artefakty, także nie było najmniejszego problemu, żeby rozpoznać w tym wściekłym tłumie wszystkie, wszystkich e, prawdziwych zawodników. Tu nawet są e, rowerki pod kolor Wanogi. A ja już się oddaliłem od tego hałasu i zgiełku. Jestem tutaj trzy kilometry nieopodal, w bardzo przyjemnym, zacisznym miejscu, które nie pamiętam jak się nazywa. Co jeszcze mogę powiedzieć? Z nieoficjalnych wyników, z wyników, które były gdzieś tam mi podsyłane przez, yy, przez obserwujących yy, i, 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 i po prostu na podstawie trackingu yy, śledzonego na bieżąco, okazało się, że w Ustce, yy, moi drodzy, w Ustce na, pit-stop, na pit stopie na trzysta, na trzysetnym kilometrze byłem dwunasty, dwunaste miejsce. Więc jak na debiut w takiej imprezie, dla mnie rewelacja. Od momentu przyjazdu do Ustki do momentu wyjazdu z Ustki miałem dziesięć godzin przerwy, więc chyba nikt przede mną takiej długiej przerwy sobie nie zrobił. Co oczywiście musiało się odbić na wyniku. No i ostatecznie dojechałem sześćdziesiąty siódmy. Startujących było czterystu, trzystu sześćdziesięciu, no poniżej czterystu, prawie czterystu. Czy można byłoby coś urwać z tego czasu? Pewnie, żeby było można, aczkolwiek jak ja nie chciałem tego traktować jako wyścig, a i tak wyszło trochę jak wyszło. Więcej szczegółów, więcej detali, więcej informacji w kolejnym filmie pod tytułem Co poszło nie tak Wanoga. Tam się dokładnie rozprawimy z, ze wszystkimi problemami na trasie, z strategią, z taktyką i z... E, co tam jeszcze, wszystkim innym. I uwaga, na koniec coś śmiesznego demonstruję.
Uważaj, trzymajcie się skarpet albo bandy, bo będzie naprawdę y, ubaw popachy. Ja śmiechłem. Jesteście gotowi? Już? Le Wanoga? Pra Wanoga. Mnie rozbawiło.